Zaczynamy. Dostawny, spokojne tempo. Symetrycznie wchodzimy. Następna ćwicząca jest przy pokonywaniu przez pierwszą trzeciego. Zachowujemy tempo tej osoby, która jest przed wami i spokojnie w marszu wracamy z powrotem. Dziewczyny, pamiętamy o tym, że pozycja <clears throat> na śródstopiu, wszystko, odcinek lędźwiowy ma być nie wyciągnięty do tyłu, klatka piersiowa przód, wtedy automatycznie lędźwie idą w tej pozycji, tak? Zaczynamy teraz do lewej strony spokojnie, a do prawej przyspieszamy dostawny. Do lewej spokojnie, do prawej w stronę ściany przyspieszamy troszeczkę dostawny. Hop, już wchodzimy, druga. Spokojnie, do prawej przyspieszamy. I do prawej przyspieszamy. U Ciebie troszeczkę robisz za bardzo na baczność. Lekko pochylone barki do przodu. I to samo teraz druga strona. Do lewej przyspieszamy. Trochę luzu, trochę luzu w rękach. Hop. O, teraz lepiej. Nie usztywniaj bicepsa. Ostatni się prostujesz. Cały czas zachowaj pozycję wysuniętą do przodu. Zaczynamy teraz od ściany. Yy, dostawny. <clears throat> Łączymy z yy, krążeniami obustronnymi w przód. Poruszamy się do lewej, obustronne w tył. Krążenia w przeciwną stronę przy zmianie kierunku poruszania się dostawnym bokiem. Zachowujemy symetrię. Pilnuj, pilnuj tej, która jest przy tą. Poczekaj i dopiero teraz wejdź. Łokcie bardziej wyprostowane. Dostawny się nie zmienia. Przesuwamy się w lewo. Jedna ręka w przód, druga w tył. Zmiana kierunku, krążenia w przeciwną stronę. I krążenia w przeciwną. Tempo spokojne, już wchodzisz symetrycznie. Zaczynamy krok yy, skipowy. Jedna noga między, łokcie ugięte, lewa, prawa, lewa, prawa. Nie podwójny, tylko pojedynczy. Zwiększamy teraz y, intensywność pracy stóp, zmniejszając troszeczkę prędkość poruszania się, a więc dwie nogi między tyczkami. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Następne ćwiczenie przodem do kotary. Noga zewnętrzna, pierwsza wchodząca prawa, czyli musimy postawić prawą dalej, żeby zmieścić lewą. Nas, y, ważna rzecz, o której musicie pamiętać, praca łokci zostaje zachowana, natomiast linia bioder musi być cały czas skierowana do przodu. Żeby to zachować, należy stawiać stopy równolegle. Jeśli postawicie jedną niżej, drugą wyżej, od razu zmienia się ustawienie miednicy, więc stawiamy stopy równolegle. Kolana przód, tył, kolana, kolana ugięte, kolana ugięte, łokieć przód, tył. I to samo drugi bok, tyłem do boiska, przodem do ściany. Lewa wchodzi pierwsza, ustawiona bardziej pod następną tyczkę. Wracamy z powrotem. <clears throat> Powtarzamy z kip bokiem, prawa noga wchodzi pierwsza, ale już po dwóch pachołkach staramy się zwiększyć intensywność. Przy pierwsze dwa ustawiamy sobie stopy i zwiększamy intensywność. Jeszcze, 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 jeszcze szybciej. To samo z drugim bokiem. Pierwsze dwie tyczki spokojnie, stopy równolegle i od trzeciego przyspieszamy. Łokcie przód, tył, łokieć, łokieć, łokieć prowadzi kolano. Następnie przodem do ściany, przekładanka bokiem pełna, a więc lewa noga do boku, prawa raz z tyłu, lewa do boku, prawa z przodu. Ważne jest ustawienie yy, nogi lewej. Musi być ustawiona daleka, po to, żeby prawa się zmieściła z przodu, a tym bardziej z tyłu. Ustawiamy stopę wchodzącą pierwszą daleko pod następną tyczkę. Drugi bok przodem do ściany, druga noga wchodzi pierwsza, prawa daleko ustawiona, lewa raz przód, raz tył. Przodem do ściany, przekładanka, ale stopa dokładana jest tylko z tyłu, lewa do boku, prawa z tyłu, lewa do boku, prawa z tyłu. Przy tym, przy tym ćwiczeniu im dalsze ustawienie nogi wchodzące, tym łatwiej ustawić nogę yy, tą ustawioną z tyłu bez yy, poruszania pachołka. Tylko tył, tylko tył, tylko tył, tylko tył. Ok. To samo teraz drugi bok, prawa wchodzi pierwsza, lewa od tyłu. Ok, dziękuję bardzo.